Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Darksiders. Ostatnio przeszliśmy samouczek. Jeśli chcesz, przyzwać obserwatora, przyzwij życiem.
The Council ordered you to seek out Vulgrim. So start seeking!
Dzięki za info. Trochę ból dupiec z niego. No dobra. Mamy go znaleźć, okej, pewnie. Jak na razie jest easy. Wojna potrafi większość krawędzi, przemieszczać się wzdłuż. LOL! Co ja złapałem? Wybaczcie, jeszcze trochę nie ogarniam. Dzisiaj nie będzie zbyt długiego odcinka, bo prawdopodobnie będę go musiał przerwać w jednym momencie. Okej, czyli tutaj. To już myślałem, że spadnę. Czyżby zombiaki? A jednak. Wybaczcie, że przerwałem scenę, ale raczej nic nie było takiego. Dobra, dusze z nich wylatują. No. Wkurza mi to łapa na O, można ich zniszczyć. Od razu za pomocą E i życie nam to odnawia. No całkiem spoko, ale mniej dusz dostajemy. Że okej, jakiś balans. Tak patrzyłem, że chyba dźwięk jest spoko. Zresztą jeszcze właściwie nie wrzuciłem tamtego filmiku. W tym momencie, w którym to nagrywam, tamten filmik nie jest jeszcze wrzucony po prostu. Dlatego nie mogę nawet stwierdzić, czy wam to odpowiada. Ale wydaje mi się, że wszystko jest tam ok. Trochę też ciężkie jest tutaj sterowanie. Dużo takich różnych klawiszy, nietypowych jest. No dobra, spróbujemy to ogarnąć. Oluju.
Over here!
Czyli ten typ wybucha. Świecąca rękawica. Oho! To zmiażdżenie głowy było naprawdę ciekawe. A rozumiem, że tutaj. Drzwi otwarte. Winda spadła, spoko. Lewy A.
I nie. To co jest? Wybaczcie. Na pewno lewo albo nie wiem. Aha, super. Pójść do góry, a nie tutaj. Aha. Dobra, w takim sensie to działa. Widzę tam tego grubasa. Skoro według filmiku on wybuchał, tylko ciekawe w jakim sensie. O Jezu. Kurde. Ale dostaję. Trochę się uleczmy. Dobra. Na uniki po prostu go trzeba. O! Chyba tak. A dość duży zasięg wybuchu ma, to muszę pamiętać o tym. Dobra, uleczmy się na nich. O Jezu, to żem się uleczył. Dobra, całkiem spoko. W którą stronę musimy iść? To chyba jest czysto. O, tutaj coś jest. Przesuwanie obiektu. Za pomocą R możesz iść. Idę na różne strony, okej, wiadomo. A najpierw O, skrzyneczka jakaś. Najpierw dobijmy na tych przeciwników. Dobra. No, akurat ta skrzynka jest życie. No pewnie dali na początku, jako bo to pierwszy raz walczyliśmy z takim przeciwnikiem. Dobra, coś tutaj. Zakładam, że to... L. Mam nadzieję, że to jakoś nie walną czy coś. Dobra. Tutaj na pewno? Chyba tak. Przynajmniej nie widzę żadnej innej opcji. No super. Znowu alt. Ale ja teraz szybko się poruszałem, przytrzymując spację. No.
Może po prostu chyba i spacją i altem to się da robić. Tak mi się wydaje. Dobra. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie trwać przynajmniej z 20 minut, bo krótszego chyba nie będę wrzucał i najwyżej w nagraniu i połączę dwa nagrania, ale po prostu tamto będzie krótsze. Nie chcę też wrzucać za krótkich filmików, bo to by nie miało sensu. Trochę coś się trzęsie. Mam nadzieję na jakąś epicką walkę. Super. Bijemy Rama, czyli najpierw muszę przeciwników zniszczyć. Dobrze, że on jakoś ich tak zaznacza i mniej więcej w ich stronę wykonuje ataki. Znaczy ja też mogę ich ogólnie zaznaczyć, ale jakoś na razie to nie jest potrzebne. Co tu się dzieje? Oluju! Naciśnij lewy shift. No dobra. No. Dobra. Jak na razie spoko, wychodzi to. O, może tutaj jakoś... Nie, miałem nadzieję na jakieś zbagowanie go. Ciekawe, czy będzie jakieś fatality na nim. Na tamtym niestety nie było. Ale kto wie, czy na nim nie będzie. A jak na razie nawet nie wychodzi mi ta walka. A, już myślałem, że bez otrzymania obrażeń będzie. O, czyżby? Tak. O, trochę zbagowana, ale... O, piękna. Już mi się to podoba. Ciekawe, czy jest więcej na tym akurat potworze. Dobra, czekajcie. Idziemy w tą stronę, nie? Czy stamtąd przyszliśmy? Bo już sam nie wiem. Nie, tą chyba nam odblokowało. Tak? Tak, chyba to jest to. Tak, to jest ta strona. Kurde, ciekawe, czy była tam jakaś skrzynka, nawet się nie rozejrzałem. Ale pewnie i tak, jak już to z życiem.
Ciekawe, czy są inne w ogóle. Dobra, ciśniemy dalej. No, wojna się nie patyczkuje. Dobra, skrzynka z życiem, to sobie zostawmy, bo może coś tutaj będzie, ale chyba nie. To pewnie było takie, żeby sobie dobić. Rozdroża, okej.
How long was I gone?
In Earth years, about a century. Long enough for the last of the mouth breathers to die off.
Z oddychających gębą.
Then the Third Kingdom is lost.
Coś ciekawe.
Subtle. I almost didn't hear you coming.
Vulgrim.
The Council finally took me seriously. If so, you're surely not empty-handed. For this shall be the briefest of introductions.
Człowiek interesu.
<laughs> There were a few young ones. Spectacular. You seek the power behind the one called Destroyer. You will find the answers and the font of his power there. Oh, such haste to die. You aren't even a shadow of your former self. You wouldn't last a heartbeat. Besides, the way to the tower is shrouded by demon magics. Even I do not know the way.
Who does?
Feed my hunger, and I'll feed your curiosity.
No widać, że gość po ekonomii. Nowe osiągnięcie, zbierz 500 dusz albo wina. Szukać skarbów, błyskotka demonów, wskazująca na wypełnienie wszystkich obowiązków niszczyciela.
O, okej. Bo są tutaj, więc jak mogę? A, strzałkami mogę poruszać. Trochę dziwne, ale okej. Najpierw chyba pójdziemy po tą, a później się tutaj będziemy powoli cofać. Ale zobaczymy. Widzę, że tu jakieś śmieciochy będą tylko po drodze. Szkoda, że pod lewym nie ma żadnego ataku. Pod prawym przyciskiem myszki, nie pod lewym. Zresztą teraz musiałem się zastanowić, czy dobrze mówię. O nie. Aha. Nie jest aż tak ciężkim przeciwnikiem. I? Jednak to samo. No ale i tak mocarne. O. No nieźle. Aha, super, to jest skrzynia z życiem. Naprawdę? Po co po to poszedłem? Dobra, nie ma. A i tak mam dość dużo duszy. To szczerze, te niebieskie kamienie to będzie trochę, bo tak dziwnie wyglądają. Ale dobra. Dziwne te niebieskie też. Gdzie są te dusza? Tutaj gdzieś. Okej. Nie ma tutaj niczego? Okej. Ile duszyczek? A setka wbiła. Że spoko. To, że takie dwie skrzynie, albo jedna skrzynia i przeciwnicy. Ja tam było jeszcze jakaś skrzynia w tamtą stronę? Chyba nie. Już nie. Tu u góry? Jak się do niej dostać? Nie wiem. Zaraz zobaczymy.
Może to niebieskie coś służy do dostania się tam. A nawet jeśli to... Jak na razie nie wiem, jak tego użyć. Chyba że jakiś samouczek zaraz wyskoczy. Dobra, to ich trochę walić. O, kolejny przeciwnik. No ale nie jest jakiś duży. Blokowanie. Lewy alt. O, fatality. Nóżki odcięte i... Ach. Beautiful. Epicka gra. Mi się mega podoba. Niszczenie otoczenia. O! Kurwa, dorwał mnie. Mogłoby być, że podczas tego caps locka mamy spowolniony czas, ponieważ życie naprawdę żryj. Dobrze, że to mnie nie dosięgło, kiedy jestem w powietrzu. Bo inaczej ta walka byłaby trochę cięższa. Nie jest aż tak... Ach, już chciałem powiedzieć, że nie jest aż tak ciężkim przeciwnikiem. A to właściwie zależy od tego, jak dobrze unikamy. I tak odzyskaliśmy całe zdrowie właściwie. To trochę bez sensu ta skrzynka tutaj. Chyba naprawdę właśnie na taki samouczek jeszcze to jest. To jest chyba w tym budynku. Dokładnie. No i to jest chyba z kasą, tak. Skoro jest niebieska i zielona skrzynia, to ciekawe, czy jest też żółta z energią. Dobra, mamy czy są jeszcze gdzieś skrzynki? Jest jeszcze tam. I szczerze tam pójdziemy. Bo nie wiadomo, jak tutaj z kasą będzie.
We have enough souls to feed Vulgrim's hunger. Now, maybe he'll feed our curiosity.
Dzięki za info.
Nie, zielona skrzynka. No cóż. Dalej trochę samouczek. Oj, to odcinanie nóżek mi się podoba. Czy tutaj coś jest? O, widzicie? Opłacało się przyjść. A jednak. No dobra. No to worth it. Ciekawe, czy w ogóle takie 100 duszyczek to jest dużo. Szczerze, coś czuję, że wątpię. Ale cóż, zobaczymy. Nie chcę się rozwalać tych małych listków. Jestem ciekaw, jak dostać się tam na górę. No bo nie widzę tutaj po boku żadnych wejść. No pewnie później się dowiem. Ja tutaj nic nie widzę.
These ancient gates have a mind of their own, but with this you may reach an understanding. Beyond the gate, seek out Samael's prison. Once, Samael was close in power to the Dark Prince himself. Some might even say, a threat. You will find he is no friend to the Destroyer. Seek me out when you've gathered more souls. I will make it worth your while.
Rozumiem, że on jest jakimś... To skoro on tutaj jest, to mogę zobaczyć, co on dokładnie ma i za ile.
On your journey, you may come into possession of certain items that are of particular interest to me. Artifacts of the fallen Legion.
Artefakty jakieś. Pewnie jakieś znajdźki, jakieś skrytki.
If you discover any Legion artifacts, bring them to me. I will make it worth your while.
No spoko. Czaję. Czekajcie chwilę, bo jedną rzecz ogarnę.
Oh, no, don't forget over here.
Dobra. Zew ziemi. Aby zagrać, wyposaż w niego wojna, następnie wciśnij OK. Może obalić część istot. No dobra. O Boże. No faktycznie te 100 to jest nic. Jakieś nowe ciosy.
Take your time.
A, shift. Klinga demona. Jakieś ciosy. O, kosa. To może być ciekawe. A tutaj... A, zwiększenie zdolności. Kamienna skóra.
Nice sword.
No ciekawie. Dobra, no czyli tak naprawdę te 100, znaczy ta skrzynia to mało daje wręcz. Dobra, czyli musimy... Tutaj to jest? Nie. Czy pewnie pod... Licytowanie itemów, no spoko. Elementy ekwipunku. Chwila.
For now.
Aha. Czy w takim sensie one mają swój własny rozum?
The horn call of my ancestors, awakened at last from the dreamless sleep. Then we are free.
None are free while the Destroyer still breathes.
The Destroyer, yes. To his service we are bound, though enemies we remain. So his enemies we call friend. Pass now, friend. Must bring victory. Must bring freedom.
Wspaniały przyjaciel skała.
If that was the gate, I can't wait to find out what's behind it.
No jakiś budynek, że nie spodziewaj się. Naprawdę. No niezły skok. Nie powiem. Ale dobra, ciśniemy dalej. No, odcinek już trwa nawet 24 minuty. Jeszcze kawałek się przejdziemy i chyba będziemy kończyć. Dobra, tam chyba przejścia nie ma. Sprawdźmy, czy nie ma jakiejś ciekawostki. No. Nie, na spokojnie, wojna by mógł to zniszczyć, ale dobra. Nie czepiajmy się szczegółów. Bijamy dalej. No już widzę paru grubasów. Ale skrzyneczka. O Jezu, ale on bije.
No głupie zombie. Wyższy poziom. Spoko. Przyda się. O! Dobra, ale szczerze ledwo zauważyłem. Dobra, nagroda. Wspaniale. Czy tutaj jest jakieś wejście? Jakiś duch, znaczy jakieś zombiaki. Dobra, spoko. O, tutaj coś jest. To jest chyba to, o czym mówił Vulgrim. Dobra, to nie wiem, jak działa. Czy ja tam doskoczę? Aha. To, że on skoczył. Co on chce zrobić? Aha! Ale wcześniej tak nie szarżował. Przynajmniej nie pamiętam. Woda. Pływanie. Lewy kontrol. Okej. Chyba mamy nieograniczone powietrze. O, tutaj coś jest. Czyżby? Coś ciekawego. O! A to co? Odłamek kamienia życia. To chyba te czaszki są u góry, nie? Jeśli dobrze rozumiem. Bo widzę, że nawet tutaj można wykonywać uniki. Lekkie przyspieszenie zawsze. Zobaczmy jeszcze, może z drugiej strony coś będzie. O Jezu. Może pamiętać, żeby używać tego rogu też. Może być przydatny. Dobra, tam do góry, szczerze, chyba na razie się nie dostanę. No nie no, takiego skoku nie mam szans zrobić. Nie wiem, kiedy indziej będę musiał zobaczyć. Jestem ciekaw. Jestem ciekaw, ile te odłamki też dają. Co dają? O. Czy na kasę on wymienia, czy co? Czy może jakąś zdolność można dzięki temu zwiększyć? Bo tutaj jest, no, tędy się nie dostanę. No, jestem ciekaw, no zobaczymy w przyszłości może.
No zobaczę, może nie ma całego HP. A jednak. Dobra, ciśniemy dalej. Pętląca szubienica. Ale to chyba będzie w następnym odcinku, ponieważ ten już trwa 28 minut. Tam w oddali widzę jakiegoś przeciwnika. Ten już trwa 28 minut. I chyba to starczy na ten odcinek, że ja się z wami żegnam. Zapraszam do komentowania, lajkowania i no, poczekajcie na następny odcinek, który pojawi się już niedługo. Cześć.